Podatku dochodowego. Po co nam taki podatek?
Czym innym trochę jest efektywność ściągania podatków, a czym innym trochę to, czy te podatki są sensowne.
No to jest istota, nie?
Panie pośle, ale nie może pan mówić, że VAT jest podatkiem lepszym, bo to jest zupełnie inny podatek, natomiast akurat my mamy problem z luką w VAT-ie, zdecydowanie mniejszą.
Dużo lepszy. Bo jest skomplikowany i są różne stawki.
Zdecydowanie mniejszy problem jest w ściągalności PIT-u. Jeśli pan mówi, że PIT jest głupim podatkiem, a z tego PIT-u mamy około 80 miliardów dochodów, połowa do budżetu państwa, połowa do JST.
Idiotyczny. A ile z tego idzie na budżetówkę?
Panie pośle, ale dobra, ale panie pośle, ale niech mi pan powie, jak pan chce zastąpić te 80 miliardów?
A ile z tego idzie na budżetówkę, która potem spłaca to samo? Picie.
Jakim podatkiem? Jak nie PIT, to co?
Proszę pani, no niech pani w końcu zrozumie, że jak ludzie będą mieli więcej w swoich kieszeniach, to będą więcej kupować i płacić VAT. Tak czy nie?
Panie pośle, niech, <laughs> panie pośle, nie.
No tak czy nie? Tak czy nie? <laughs> Nie.
Panie pośle, ludzie muszą jeszcze, przede wszystkim, panie pośle, ludzie muszą jeździć po drogach publicznych.
I pani była wiceministrem finansów.
Keep the heads ringing. Keep the heads ringing.